Cześć, witajcie. Dzisiaj Was witam troszkę z innej perspektywy, ponieważ idziemy lasem, drogą w dół i będę Wam co nieco opowiadać o tym miejscu, gdzie mieszkam. I o Boże, prawie się, ale się poślizgnęłam. Gdzie mieszkam i co tutaj robię. Poszczególne miejsca. Trochę będzie o tutejszej faunie i florze, różnych takich rzeczach, które Was zapewne nie interesują. Jest tutaj bardzo ślisko, bo jak widzicie padał deszcz i tędy normalnie płynie taki mały strumyczek troszeczkę. Więc dzisiaj mam zamiar iść na dół do potoka, potem iść w górę po kamieniach. Oczywiście będzie to troszkę utrudnione, bo trzymam telefon w łapie. Więc tak. To jest tutaj u nas nasz potok. Pokażę Wam co nieco tutaj rzeczy, bo tu jest naprawdę ładnie. Tu jest tutaj <laughs> taka ściana stworzona z kamieni i piękny, piękny, piękny potok. Tam jest druga ściana, lecz my będziemy się udawać w tamtą stronę. Ja sobie tutaj przejdę. Siap, chlap, chlap, chlap. Jest tak głośny szum potoka, że nawet chyba mnie zagłusza, nie wiem. Jak widać, rosną tutaj kaczeńce, więc to jest znak, że teren jest bardzo podmokły. Las jest, można powiedzieć, w przeważającej mierze rosną tutaj drzewa iglaste i buki. Tutaj jak widać jest woda. Idziemy dalej, wyżej. Jakiś kilometr jest do tego miejsca, gdzie ja idę, więc nie wiem, czy jest sens zrobić tak długi filmik. Piękne, głębokie. Następne dwa filmiki będą z Następne dwa filmiki będą z schodzenia na dół i w drugą stronę. Jak widzicie, rośnie tutaj bluszcz. Bluszcz. Nie polecam go dotykać, bo potem będą robić się wam bąble na skórze. Będzie piekło. Tutaj jest go więcej. Mniej więcej to tak wygląda. Ale nie wiem, czy zrobię taki filmik, że pójdziemy tam na samą górę. Dobra, postaram się przejść. Jak widać, tutaj jest piękna formacja skalna, duży basen. W lecie można się kąpać. Ja to nazywam schodami, bo wygląda bardzo jak schody. I to jest ta rzecz, którą chciałam wam pokazać właśnie. Więc na razie krótkie cięcie i wracam za chwileczkę. Jak widzicie, jesteśmy tutaj na schodach. Musiałam załatwić pewną ważną sprawę i idziemy tutaj do góry. Ten spadek wody mi się bardzo podoba, bo tam pod spodem jest jeszcze jedno źródełko. Jest ono pod ziemią, jak to każde źródło. I tu jest bardzo mocny nurt, co warto zauważyć, jest bardzo mocny nurt w tym miejscu właśnie. Tak to wygląda z góry. Jesteśmy troszkę wyżej. Tutejsza fauna i flora jest bardzo wilgotna, co widać po kamieniach, gdzie właśnie rośnie dużo mchu i tym podobnych roślin. Więc tak, piękna okolica. Tutaj w tym lesie na górze ogólnie to jest tak ciemno, że ja bym tam musiała z latarką chodzić. Piękne. Tutaj macie takie piękną płytę. Tu i tu. Te twory skalne pochodzą z dawnych czasów, <laughs> bardzo dawnych czasów, ponieważ przyniósł je tutaj lodowiec. Lodowiec ma taką siłę, że bez problemu przyniesie taki kamyczek, nawet większy, o więcej ton. Tutaj w ogóle, tutaj, jeśli chcecie przyjechać do... Tak, kto by chciał przyjeżdżać tutaj na takie zadupie do mnie. Jest tutaj bardzo ładnie, można tutaj dużo ciekawych zdjęć porobić. Właśnie jak mówiłam wcześniej, są tutaj drzewa iglaste. A to, bardziej tutaj, o, patrzcie, to jest koniczyna zajęcza. Ją można jeść bez problemu.
Tylko najpierw radziłabym wam umyć ją sobie. Tu jest jaskółcze ziele, czyli takie, czyli no, bardziej lekarska roślina, którą wykorzystuje się na wszelkie brodawki i takie różne rzeczy. No, jak macie kurzajki, to sobie smarujecie tym i po prostu wam znika. Jeszcze raz ujęcie tutaj na piękne. Tam na górze to jest taka duża ściana. Jak widzicie. Tam się słońce tak ładnie przebija. Jest taka duża ściana. I na tej dużej ścianie, jakbym się tam wspięła do góry, to byście zobaczyli łąkę. Normalnie tu jest łąka, patrzcie. Jest takie coś i tutaj tak ładnie spływa, ja wam tam wrzucę takie ujęcie, co nie? Nie wiem czy... O! A tu macie przykład zwierzęcia, które